Właśnie zjawił się twój mąż, czyli rozumiem, że bardzo cię wspiera w tym otwarciu twojego nowego biznesu.
Wiesz co, mój mąż wspiera mnie w ogóle we wszystkim. To nie jest tak, że akurat w tej szczególnej działalności, ale w ogóle jest takim mężczyzną, który pozwala rozwinąć skrzydła. Ja zawsze mam takie poczucie, że jestem zaopiekowana, że jestem zadbana, że mogę się realizować, że on mi w tym bardzo pomaga i w ogóle muszę powiedzieć, że dużo łatwiej, i powiem to uczciwie, dużo łatwiej jest się realizować i dużo łatwiej jest osiągać swoje cele, jeżeli masz wokół siebie ludzi, którzy tak jak mój mąż po prostu ci w tym pomagają, bo ja bym nie osiągnęła tyle, co robię bez mojego męża, bez rodziny, bez wszystkich wokół osób wspierających.
Czyli rozumiem, że odbarcza cię w pewnych obowiązkach, jak na przykład zajmowanie się dziećmi czy domem.
Nie, to nie jest tak, bo mój mąż jest bardzo sam zajęty zawodowo i to nie jest tak, że on jest w stanie... Oczywiście my bardzo łączymy opiekę nad synami, w ogóle nad domem między sobą i potrafimy żonglować tymi terminami. Tu bardziej chodzi o takie emocjonalne wsparcie, i które jest niezwykle ważne, jak kobieta czuje się kochana, czuje się spełniona, czuje się zaopiekowana, dużo łatwiej jest wyjść na zewnątrz i walczyć o swoje, bo nie musi o nic walczyć w domu. To jest tak, że ja jestem w domu tą, która robi największe zamieszanie wokół swojej osoby. Natomiast Radosław, który bardzo realizuje się zawodowo, jest ekspertem, komentatorem sportowym, pracuje w Canal Plus. Niestety jego praca wymaga od niego częstych wyjazdów. Oprócz tego współpracuje z różnymi redakcjami. Piłka nożna jest jednak takim sportem, o którym mój mąż potrafi mówić bez przerwy. Ale co więcej, moi synowie również mają bardzo wiele swoich obowiązków, zainteresowań, pasji, które realizują, więc my w ogóle jesteśmy rodziną ludzi, którzy się rozwijają i poddają swoim pasjom.